Krowę!
No.
I, i brakło mi e, dętki i kawałek krówki jeszcze mam.
Pokażmy, pokażmy jeszcze tak, tak.
Ryszard?
Kawałek krówki się... Rychu! Ale naprawdę to jest krowa łodziata czy mleczna?
Kawałek... E, nie, e, już zdechła.
Zdechła?
A.
Tak.
Zdechła.
Aha.
A trzeba ją palić, żeby później ją zjeść.
A.
Ryszard, teraz reklama smaków.
Crunch chips.
I tak.
I crunch.
Jest I tak. Ej! Ej!
Która krówka nie żyje, będzie chipsy jadła.
Ej, teraz tak! Am, am, am! Ale dobre.
Będziesz w internecie.
Ale to było dobre.
Ale urwał! Nie będzie w internecie, my jesteśmy w porządku,
Nie.
Nie, nie, my spokojnie, my tylko...
nikogo nie wpierdalamy.
Ale on pozwoli.
Może być.
A!
Rysiu, pozwala, żeby się w internet pierdolili?
Tak.
Rychu!
No.
A walisz gwinta wódę?
Walę. A masz tu?
Dobra, mam!
Dobra.
Dawaj wódę.
Nareszcie.
Nareszcie!
Jeden mądry człowiek. E, na
Nie wierzę.
Tak.
pewno?
Na pewno, na pewno.
Dobra.
Świruj.
Okej.
Reklama.
Tak?
Rysiu driver.
Smaki tutaj są.
O! O! Jest, jest! Dobre! Dobre było.
Moment.
Ale...
Reklama.
Reklama.
Jest, jest, mam to!
Ale ty jesteś dobry.
Ja nie mogę. To jest twoja już.
To jest.
Dobra, Rysiu. Rychu, twoja jest.
Prezent taki.
Zdrówko.
Na razie. Dziękujemy za wywiad.
My uciekamy.
Pojebało was?
Dziękuję bardzo.
Pojebało, nara.